Witam serdecznie wszystkie panny. Panny słoneczne, księżycowe, przede wszystkim ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na czerwiec 2024 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie panny? 9 czerwca Mars, planeta energii, siły życiowej, przechodzi do znaku Byka i ustawia się w trygonie do Waszego znaku, czyli w pozytywnym aspekcie, dając Wam siłę do działania, skuteczność, chęć rozwoju, być może wyjazd za granicę czy współpraca z zagranicą. 17 czerwca Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności i Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, przechodzą do znaku Raka, a 21 wieczorem do znaku Raka przechodzi Słońce. Wszystkie te trzy planety ustawią się w pozytywnym aspekcie sekstylu do waszego znaku, dając wam nowe szanse i nowe możliwości. O czym będę mówiła jeszcze w całej szczegółowej prognozie, a zaczniemy od początku. 3 czerwca Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, który jak wiecie wszedł do znaku Bliźniąt, <clears throat> ustawi się w trygonie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. U Was będzie to dotyczyło kariery zawodowej, czyli tutaj macie szansę na jakąś zmianę w karierze zawodowej, nowe umowy, nowe kontakty, poprawę dzięki temu pracy, zdrowia, życia codziennego, więc tutaj jest piękny aspekt. Jeżeli chcecie coś zacząć, to jest bardzo dobry moment. Mówię, otwarcie się na przykład na współpracę z zagranicą, otwarcie się na internet, na social media, jakieś kursy, szkolenia, rozmowy, to wszystko będzie dla Was dobre. Tym bardziej, że w tym dniu 3 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest jeszcze w byku i w pozytywnym aspekcie do Waszego znaku, ustawia się w sekstylu do Neptuna, planety miłości, duchowości, realizacji marzeń. Więc tutaj to dotyczy szansy na miłość, szansy na współpracę, poprawa w relacjach partnerskich, poprawa, tak jak powiedziałam, w pracy, w zdrowiu, w życiu codziennym. Fakt jest taki, że Jowisz, który wszedł do znaku Bliźniąt, ustawia się w kwadraturze do waszego znaku, czyli pokazuje, że nie wszystko będzie wam odpowiadało, jeżeli chodzi o karierę zawodową, o to, jak pokazujecie się światu. Może się bardzo dużo dziać. Wiecie, wy, panny, jesteście uporządkowane, lubicie, jak wszystko jest zaplanowane i wszystko tak realizowane. Jowisz w Bliźniętach to jest totalny chaos, tak? Tutaj dzieje się dużo, szybko i na kilku płaszczyznach. Więc to może was trochę drażnić. To nie jest taka energia wasza do końca, tak?
Czwartego Merkury przechodzi, jeszcze trzeciego, ale czwartego łączy się z Jowiszem i również robi trygon do Plutona, czyli trzeci i czwarty to są piękne dni. Podczas tego dnia jeszcze Słońce łączy się z Wenus, tak? Więc tutaj jest mocna taka energia na rozpoczynanie czegoś, tak jak mówię, na ekspansję, na rozwój, na podjęcie decyzji o nauce czegoś na przykład, tak? Tak jak mówię, tutaj być może szansa na zmianę w ścieżce zawodowej. Szóstego odbywa się nów Księżyca w znaku Bliźniąt. Nów jest w kwadraturze do waszego znaku, więc mówię, no może sam nów nie ma dobrej energii na zaczynanie, bo zaraz po nowiu Wenus ustawia się w kwadraturze do Saturna, co daje duże ograniczenia. Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, tak tu się dzieje dużo. <clears throat> Zobaczcie, Słońce, Wenus, Merkury, Jowisz, cztery planety w Bliźniętach, czyli jest ruch, jest działanie, tutaj zaczynamy wszystko i nagle zaraz po tym nowiu Wenus ustawia się w kwadracie do Saturna, planety, które sprawdza, planety ograniczeń. Więc tutaj no jakieś ograniczenia, wiecie, w relacjach partnerskich może być, bo tutaj u was Saturn akurat jest w siódmym domu, czyli relacje partnerskie, współpraca z ludźmi, czyli ochłodzenie w relacjach, jakieś, wiecie, zablokowanie finansowe. Tutaj no może się okazać, że nie wiem, jakaś współpraca nie do końca jest taka, jakbyście chcieli, tak, że tutaj to nie jest dobry dzień w ogóle na jakieś negocjacje, na jakieś rozmowy, na jakieś wyjaśnianie, bo tutaj będzie mur, tak? Później 9 Słońce jest w kwadraturze do Saturna, a 12 Merkury. Czyli wiecie, tutaj są takie dni, kiedy ten początek jest ekstra, a później jest takie zablokowanie, tak? Zablokowanie, mówię, u was to dotyczy relacji partnerskich, współpracy z ludźmi, czyli te relacje z ludźmi, no wy będziecie tutaj coś chcieli, tak? Coś mówicie, na przykład rozmawiacie, a ktoś, nie wiem, albo się nie odzywa, albo nie można złapać kontaktu. To są też ograniczenia w podróżach na przykład, tak? Merkury w kwadracie do Saturna. Coś się może zepsuć, coś mogą odwołać, więc też nie jest to dobry czas na planowanie na przykład podróży. Później dalej, kochani, 17 też jeszcze jest trudny dzień, ponieważ tak, Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, Wenus w Bliźniętach czego chce? Chce rozmawiać, chce kontaktów z ludźmi, chce zarabiać, negocjować. Merkury w Bliźniętach jest w swoim władztwie, też chce rozmawiać, negocjować, rozpoczynać, inicjować. I obie planety ustawiają się w kwadraturze do Neptuna. W tym przypadku Neptun jest planetą iluzji, oszustwa, kłamstwa.
Więc to nie są też dobre 16, 17, 18 na jakieś negocjacje, kupno, sprzedaż. Może być tak, że poznamy kogoś, ktoś nam się wyda, zauroczy nas. Nie do końca może być taki, jak chcemy. Pamiętajcie, jeżeli jest kwadrat do Neptuna, to my tego nie widzimy, tak? Jakby Neptun nam zaciemnia, my widzimy to przez różowe okulary, tylko to, co chcemy. Selekcjonujemy podświadomie, tak? A tak naprawdę może być tak, że to wcale nie musi być tak, jak jest pokazane. Uwaga również w tym dniu na używki, tak? Alkohol, leki, innego rodzaju substancje psychoaktywne, to jest łatwość taka zatrucia, może być to niebezpieczne, więc uważajcie na siebie. 17 później i Wenus i Merkury przeskakują do znaku Raka. Dla Was jest to dobra informacja, ponieważ gdy przejdą do znaku Raku, ustawią się w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do Waszego znaku, dając Wam nowe szanse, nowe możliwości na realizację marzeń. Wenus w Raku czuje się bardzo dobrze. Potrafi dać sobie poczucie bezpieczeństwa, tutaj dobre relacje z przyjaciółmi, być może będziecie realizowali jakieś swoje marzenia. Na pewno lepszy czas na kontakty, na komunikację, tak? Tutaj macie sekstyl. Dobry czas też na wchodzenie do internetu, mówienie o tym, co na przykład daje mi poczucie bezpieczeństwa, mówienie o swoich pasjach, o rodzinie. Pamiętajcie, rak jest też znakiem kardynalnym, tak? Więc też może prowadzić ludzi. <clears throat> Później 21 uwaga, ponieważ Słońce też będzie w kwadraturze do Neptuna, czyli znowu kłamstwa, oszustwa, jakieś, wiecie, manipulacje. U Was też to dotyczy, zobaczcie, relacji z innymi ludźmi, współpracy, relacje partnerskie, tak? Więc tutaj może się okazać, że jakieś kłamstwa wykryjecie, czy poczujecie się oszukani, czy zmanipulowani, więc tutaj bądźcie ostrożni. I później wieczorem, dopiero około godziny 21:50 Słońce przejdzie do znaku Raka, czyli mamy w Raku Słońce, Wenus, Merkury w sekstylu do waszego znaku. Tutaj aura się uspokaja, tak? I później 21 Merkury ustawia się w sekstylu do Marsa. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich podróży w sekstylu do Marsa, a Mars jest w pozytywnym aspekcie do waszego znaku, daje wam nowe szanse, nowe możliwości rozwoju, kursy, szkolenia, zmiana światopoglądu, wyjazdy zagraniczne, współpraca z zagranicą. Więc tutaj odzyskujecie energię, tak? Chęć do działania, lepsze samopoczucie, jesteście silniejsi energetycznie. I w tej jakby energii odbywa się pełnia księżyca w znaku Koziorożca. Pełnia W pozytywnych aspektach do waszego znaku, ponieważ Księżyc podczas pełni, Księżyc i Słońce są naprzeciwko siebie i Księżyc jest w Koziorożcu w pozytywnym trygonie do waszego znaku, a Słońce jest w Raku w sekstylu. Czyli pełnia ma pozytywne aspekty, tym bardziej, że tak jak mówię, przed pełnią Merkury jest w sekstylu do Marsa, dając nam nowe szanse, nowe możliwości. Tutaj może być tak, że łatwość taka, wiecie, pełnia zakańcza, czyli tutaj możecie zakończyć jakiś projekt, coś, co kiedyś zaczęliście, z pozytywnym skutkiem, tak? To dotyczy waszych marzeń, waszej jakiejś ekspansji, samorealizacji, więc zastanówcie się, czego to może dotyczyć, tak? Pełnia w pozytywnych aspektach. I później jeszcze piękny aspekt 26 czerwca, Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w Raku, potrzebuje więzi z ludźmi, potrzebuje trochę pobyć z rodziną, ustawia się w trygonie do Saturna, planety naszego nauczyciela, planety naszych ambicji, więc tutaj, kochani, Merkury w trygonie do Saturna to jest dobry dzień na podpisywanie jakichś umów, na jakieś ważne rozmowy. Tutaj dotyczy to u Was relacji partnerskich, czyli to jest dobry dzień na rozmowę, współpracy z innymi ludźmi, kooperacji. Tutaj może tak być, że ktoś na przykład doceni Wasze doświadczenie, tak, i do Was na przykład się odezwie, ponieważ powie, że ceni Was za to czy za tamto, tak? Wie, że macie doświadczenie, że umiecie na przykład to i tamto i dlatego się do Was zgłosił. To jest takie też zadowolenie, tak? Później 29 Wenus również ustawia się w sekstylu do Marsa, a jak wiecie, Wenus to miłość i pieniądze, Mars to energia życiowa, ale to też zwiastuje poprawę w relacjach partnerskich, unormowanie tych relacji, większa też siła do zarabiania pieniędzy, do dawania sobie przyjemności, otaczania się ludźmi, z którymi dobrze się czujemy. Więc tutaj poprawa, naprawdę bardzo duża poprawa energetyczna. I 29 również ważne wydarzenie, ponieważ Saturn, tak jak Wam powiedziałam, planeta karmy, planeta naszych ambicji, nasz nauczyciel, wchodzi w retrogradację, w której będzie aż do 11, do 15 listopada, przepraszam, ale dla Was jest to ważne. Dlaczego? Ponieważ Saturn dla wszystkich panien jest teraz w opozycji, czyli naprzeciw i wpływa bardzo mocno na Was, na Waszą energię życiową, na Wasze zdrowie. Możecie czuć się osłabieni, mogą wychodzić jakieś, wiecie, takie zaniedbania, choroby, które z zaniedbania, z tego, że nie dbaliście o siebie, złe nawyki żywieniowe mieliście tam przez ileś lat i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby Jeżeli wcześniej mieliście już jakieś na przykład problemy zdrowotne i teraz Saturn cofnie się i będzie przechodził jeszcze raz, on daje Wam te kilka miesięcy na to, żebyście coś naprawili, coś zmienili, nad czymś popracowali, zmienili na przykład dietę, zaczęli ćwiczyć, zadbali o swoje zdrowie, zrobili badania, bo jeżeli tego nie zrobicie i on się cofnie i będzie szedł jeszcze raz i na przykład robił opozycję do waszego Słońca, to możecie ponieść po prostu konsekwencje, tak? Warto się temu przyjrzeć, w jakich dziedzinach życia to u was dotyczy, to mogę powiedzieć tylko na podstawie kosmogramu urodzeniowego, tak? To jest prognoza ogólna, tutaj jest to w dziedzinach ja i inni ludzie, ja i moje relacje z innymi ludźmi, tak? Czyli tutaj może pokazywać na przykład, jeżeli są jakieś tam niedomówienia w partnerstwie, były jakieś konflikty i nie usiądziemy, nie postaramy się jakoś tego rozwiązać, no zawsze istnieje ryzyko takie, że może być kryzys, który no, nie skończy się dobrze, tak? Więc jakby pamiętajcie o tym. I miesiąc kończy się bardzo fajnie, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich podróży, ustawia się w sekstylu do Urana, planety nowości, nagłych, nieoczekiwanych zmian, internetu, zagranicy, więc tutaj fajny czas już na wyjazd. W ogóle ten czas już jak Merkury przejdzie do Raka, to już i ustawia się też w sekstylu do Marsa, to dobry czas na podróże, tak, dla spraw zawodowych, bo Merkury ma dobre aspekty, tak. Tutaj, gdy Merkury jest w kwadracie do tego Saturna i do Neptuna, to też nie jest dobry czas na podróż, tak? Możemy wyjechać, możemy zostać oszukani, może być tak, że coś się zepsuje, więc tutaj ten koniec miesiąca jest zdecydowanie lepszy. I tutaj, no mówię, wyjazdy za granicę, to u Was dotyczy rozwoju, ekspansji, realizacji marzeń. Tutaj może się pojawić coś nowego, nowe szanse, nowe możliwości, tak? Więc tutaj wykorzystajcie, drogie panny. Na pewno dużo Wam da energia Marsa, który przeszedł do Byka, choć Mars, gdy przejdzie do Byka 9, to 11 ustawi się w kwadraturze do Plutona. I to jest trudny aspekt, tak? Ponieważ Mars, ogólnie Mars to jest planeta agresji, energii, siły, Pluton również, tak? Gdy te dwie planety są w trudnym aspekcie, to jest bardzo często przemoc, starcie, atak. Więc jakby wszyscy ludzie, uważajcie, Przepraszam Was, bo to ominęłam i teraz mi się przypomniało. 9, 8, 9, 10. To już są trudne dni, tak już zaczynając od tego 8, jak ta Wenus jest w Saturnie, tak? Tu są duże ograniczenia. Mars w kwadracie do Plutona, u Was dotyczy to zdrowie, praca, życie codzienne. Na pewno też trzeba uważać na zdrowie, tak? Żeby, nie wiem, to wiecie, to może być jakieś takie nagłe, nieoczekiwane, tak? Jakieś, też jest w nas dużo takiej złości. A pamiętajcie, że złość, agresja to tak naprawdę pod tym zawsze kryje się lęk. Ludzie są agresywni i niebezpieczni, dlatego że się boją. Więc jakby może takie też uświadomienie sobie swoich emocji wam pomoże, bo pamiętajcie, tak jak będzie to w was, będzie też w innych ludziach. Łatwo jest, wiecie, o jakąś bójkę, kłótnię, konflikt. Więc to jest taki niebezpieczny okres, tak? Dobrze, że Mars jest w byku, to jest trochę spokojniejszy, tak? Czyli jest spokojniejsza trochę ta energetyka. Mars w byku jest taki powolniejszy, bardziej stateczny, nie atakuje tak od razu, <laughs> tak? Więc jakby no miesiąc naprawdę no, od tego 8 do 21, no w zasadzie trzeba tutaj wziąć sobie na wstrzymanie i wziąć pod uwagę to, że mogą być jakieś ograniczenia, że nie wszystko może wyjść, że może coś zostać zablokowane, ale później wszystko się normuje, tak? Starajmy się, kochani, wykorzystywać astrologię jak najlepiej dla siebie. Astrologia nie jest po to, żeby straszyć, tak? To, że są kwadratury, słuchajcie, ciągle są jakieś kwadratury. To jest tylko okres, kiedy należy bardziej zwrócić uwagę, czy na relacje partnerskie, czy na jakieś prowokacje, tak? Czy na przykład na to, co się dzieje w mojej firmie, jak wyglądają moje relacje na przykład z partnerem, czy z partnerką, czy ze współpracownikami. Może to być okres, kiedy jakieś tam będzie zablokowanie, tak? Ale to też nam coś mówi. Pamiętajcie, jeżeli jest kwadratura do Saturna, bo tak wszystkie planety w Bliźniętach pędzą. Wiecie, jaki jest mankament Jowisza w byku, że możemy robić za dużo. 5 srok załapać za ogon, wziąć 5 projektów i żadnego nie skończyć, tak? <clears throat> Zapisać się na kurs jogi, na kurs tarota, na kurs astrologii, na kurs tam czegoś <clears throat> i tak naprawdę niczego się nie nauczymy, tak? To jest mankament Jowisza w Bliźniętach, rozproszenie. Więc <clears throat> tak naprawdę jak te planety będą w Bliźniętach i z tym Saturnem spotkają się w kwadraturze, to jest też trochę takie, wiecie, zatrzymanie, tak? Taka blokada. Bo pamiętajcie, że Saturn też zatrzymuje i mówi, sprawdzam cię.
Sprawdzam cię, czy to ma sens, co robisz, czy jesteś do tego przygotowany, czy masz odpowiednie kwalifikacje, czy wyliczyłeś, czy zarobisz na tym, czy tam zapisałeś się na jakieś tam, wyjeżdżasz gdzieś, czy sprawdziłeś nocleg i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jakby można wykorzystać w ten sposób kwadraturę Saturna. Jeżeli już zostałam zatrzymana, no to może, wiedząc, że planety w Bliźniętach czasami działają za szybko i niedokładnie, to może jednak sprawdzę to wszystko jeszcze raz i może się okazać, że to będzie wartościowe i to dla nas takie korzystne, tak? Także <clears throat> ja ze swojej strony zapraszam Was na konsultacje astrologiczne. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak pracować z tym Saturnem, którego macie w opozycji, tak? Ponieważ nawet trudne aspekty możemy w jakiś sposób pozytywnie wykorzystać dla siebie. Jeżeli chcecie poznać siebie, chcecie porozmawiać, potrzebujecie wsparcia. Ja również prowadzę takie rozmowy, tak, rozwojowe, gdzie dzięki astrologii wiem, jakie metody pracy są dla Was dobre. Pomagam Wam uwolnić się od tych ograniczających przekonań, zmniejszyć stres, lęk i tak dalej. Zapraszam serdecznie. Także zachęcam do konsultacji, piszcie do mnie, dzwońcie. A na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wspaniałego miesiąca. Pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia.